Czekaj, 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 mam pomysł. Ty wyobrażasz sobie, żebym streamował w taki sposób? Patrzcie. Ej, będzie przynajmniej do jakiegoś memu. Kamerzysta to jest miętka faja przy mnie teraz, nie? Kamerzysta to jest miętka faja przy mnie. Potrzeba mi piwo. To jeszcze jakiś roasting by się przydał, nie? Jakiś diss na kamerzystę. Wow! Kurw. Ładuj w nos!
Chyba cię pojebało.
Ładuj w nohal!
No chyba się tam popierdoliło.
Ładuj! Bo zaczyna mnie chwytać, zaraz nie będę nad sobą panował. Ładuj. Ładuj.
Na pewno.
Na pewno, ładuj!
Jedną.
Dwa, od razu te dwie, no. Co jeden nosek chcesz przeciążyć? Ładuj, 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 ładuj. Kadet, kadet! Ładuj! W kinol!
5 minutes later.
Dobra.
No i chuj.
Umiesz pływać?
No nie wiem, czy popijałem, ale możemy spróbować.
Dobra, nie wynurzaj się.
Nie. Kurwa.
Która nie czesała się teraz przez tydzień, nie? Niech mi ktoś powie, że nie wygląda majestatycznie. O co wam chodzi? Ja nie wiem, o co wam chodzi. O kurna, ruchałbym. <laughs> O kurna, ruchałbym. Ja mam słaby gust, nie? Ale... <laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Podobne, ile tam jest taksówek, bo ja tego nie wiem w sumie.
Co mówisz, Anta? Bo ja go słyszę. Kurde.
No musiałby pan po prostu mi to właśnie wszystko przekazać.
Teraz powiesz?
Znaczy, po prostu musiałabym to jakoś.
Przepraszam panią na chwilę.
Mam bardzo dużo. Na chacie mam chyba 3000 wina.
Zamknij!
To co to było?
Interesy załatwiam. Przepraszam najmocniej.
No w sumie mi też to przeszkadzało, że cały czas tam gadał.
Ja też słucham, więc...
Kiedy?
Pole, pole! Takie coś tylko umiem.
Co zaśpiewaj? Trevor, Trevor, łysy Trevor. To
Trevor! Trevor! Łysy! Trevor! Może być.
Mhm. Okej, dobra. Oglądasz to, drogi widzu. Cieszysz się też w głębi duszy. Kiedy zrobię to wspaniałe rip te twoje uszy! Hej tam trollololo, hej tam wolololo. Tak was kurzę, że będziecie mieli też pierdolo. Dobra. Nie no, odpalam już za bardzo, <laughs> sorry. Sorry, sorry, sorry. Mam dobry humor. Jestem kreatywny dzisiaj. Produktywny, kreatywny. Produktywny, nie? Ach.
Tych nie mamy.
Dzięki, dzięki. Na razie, pingwinek.
Co?
Masz na flut tu pod małych stóp.
Nie chcę iść, to dla nas lepiej, bo...
Pod małych stóp.
Kurwa, kiedyś to było na tym serwerze. 32 sloty.
Gratuluję pośpiechu!
Co?
Kurwa.
Co się stało?
Dobra, zacznę. A masz.
O kurwa.
Chciałeś.
O.
Dobra, ja jadę
Finish him! Finish him poszedł. <laughs> Jak chlasło jeszcze.
Okay.
No gruby, no. Zobacz, jak to auto wygląda teraz. Wolisz się zabić, niż mi płacić. Pieprzony grubas, no. Masz ty kurna. Nara, frajerze.
Co tu za helka leci tam?
No, kurwa, jakaś wodna. Już.
Chuj on tą karetkę bierze, Jezus Maria, no tu!
Wow!
O kurwa.
Jakie fatality poszło!
A ty
Komendant się.
Ała!
Wiesz co znaczy?
Mhm.
Dziwki koks, tajski boks! Woo! No. Wszystko za darmochę, chłopakom załatwiłem dziwkę. Narko też mamy, jak zawsze pod dostatkiem.
Nie, to jest chyba ta dziwka z głównego. Ja pierdolę.
Założysz jej torbę na łeb.
Hello, motherfucker.
Ja?
Kurw! Co jest? Kurw!
Oho, tak słowa siadła. Nie chcesz wymienić?
Chcę, tylko że mi lokalny spadł z nieba.
Co? Wszystko w porządku?
Co to kurna było?
Jak?
Oglądanie was wszystkich. Wiecie, co by to było? Trumam patrzy na Oshi Randoma. A potem wieczorem. Wybacz mi, bo zgrzeszyłem. Nie?